Witam, nazywam się Paweł Sawicki i w kilku minutach opowiem o projekcie, który pozwala zarobić pieniądze w krótszym czasie niż standardowa praca. Ten projekt kieruję do osób, które otwarte są na zmiany, bo nie godzą się na sytuację, w której się znajdują. Pozwól, że zadam Ci kilka niewygodnych pytań. Ile czasu spędzasz teraz w pracy? Czy masz zamiar pracować przez 11 miesięcy w roku przez 40 lat? Co by się stało, gdybyś teraz w wyniku choroby przez 3 miesiące nie dostał pensji? Jeżeli na emeryturze dostaniesz 40% swojej wypłaty, to czy wyobrażasz sobie żyć za tyle? Liczysz jeszcze na emeryturę, czy już szukasz czegoś, co ją uzupełni? Doba ma tylko 24 godziny i nie da się tego przeskoczyć. Ale mamy XXI wiek i możemy wiele rzeczy usprawnić. Na przykład w czasie dojazdu do pracy samochodem zamiast słuchać radia, możemy się uczyć z audiobooków. W pociągu czy autobusie zamiast przeglądać Facebooka i demotywatory, można na przykład zająć się szukaniem potencjalnych klientów w naszym dodatkowym biznesie. Ludzie, którzy odnieśli sukces w jakiejkolwiek dziedzinie, nauczyli się wykorzystywać każdą nadarzającą się okazję. Porównajmy to do znajdywania pieniędzy na chodniku. Są tacy, którzy idą przed siebie i nigdy nie trafiają na pieniądze. Są też ci, którzy rozglądają się i jakoś sami wpadają na nie. Pieniądze leżą na ulicy, czasami wystarczy się po nie schylić. I tak samo inne możliwości czają się na każdym rogu. Ten, kto jest otwarty na zmiany, znajdzie je bez problemu. Wracając z powrotem do sedna, projekt, który przedstawiam, to możliwość zarabiania pieniędzy na grupowych zakupach przez internet. Jakiego rodzaju są to produkty? Takie, które co jakiś czas się zużywają i trzeba je kupować na nowo, czyli suplementy diety, środki czystości i różnego rodzaju kosmetyki. Z wielu względów robienie zakupów przez internet się opłaca. Oszczędność czasu i pieniędzy, wygoda, szersza oferta i można by tak dalej wymieniać. Nie mówię tutaj o założeniu sklepu internetowego z towarami z Chin. Taki biznes może się opłacać, ale zwykle jest to bardzo czasochłonne i wymaga większych inwestycji na start. Poza tym jest ogromna konkurencja i walka o najniższe ceny, a to sprawia, że klienci nie są lojalni i szukają tam, gdzie najtaniej. Skoro nie warto rywalizować ceną, to może jakością produktu i poziomem obsługi. Fanów marek takich jak Apple czy Mercedes nie trzeba przekonywać na każdym kroku. Kiedy będą potrzebowali nowego telefonu czy samochodu, od razu będą wiedzieli, gdzie tego szukać. Przywiązanie do marki można wykorzystywać też w tym projekcie. Załóżmy, że myjesz zęby pastą Glister i jesteś zadowolony. Myślę, że z łatwością mógłbyś pochwalić się o tym znajomym, którzy mają problemy z dziąsłami czy próchnicą. Powiedzmy, że twoja koleżanka jest zainteresowana pastą, ale nie chce zmieniać swojej ulubionej. Bez obaw, próbowanie tutaj nic nie kosztuje. Każdy produkt ma 90 dni gwarancji satysfakcji. Jeśli na przykład po miesiącu czy dwóch okaże się, że z jakiegoś powodu koleżanka nie będzie zadowolona z produktu, może go zwrócić i dostać 100% pieniędzy. Ale jeśli będzie zadowolona, to pewnie kupi go jeszcze raz, kiedy jej się skończy. I tutaj zaczyna się tworzyć ogromny potencjał rekomendacji, bo jeśli koleżanka poleci produkty z tego sklepu innym swoim znajomym, To dotrze do ludzi, których Ty sam możesz nawet nie znać. Tutaj zarabia się na polecaniu, a ściślej mówiąc, dostajesz procent od wartości zamówienia. Działając na małą skalę można trochę zaoszczędzić, na przykład 100 czy 400 zł, ale gdy zaangażujesz się na poważnie w budowanie zespołu ludzi robiących zwykłe domowe zakupy, zaczynają się pojawiać duże pieniądze. Mówimy tutaj o grupie konsumentów, którzy samodzielnie robią zakupy przez internet i paczkę odbierają od kuriera. Cała logistyka jest już zorganizowana, więc najważniejsze to przekonać kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu przysłowiowych Kowalskich do zmiany przyzwyczajeń zakupowych. Załóżmy, że zainteresowałem Ciebie tym projektem i zrobisz pierwsze zamówienie na kilka rzeczy, których potrzebujesz. Zarówno Ty i ja dostaliśmy za to trochę punktów, które potem zamieniane są na pieniądze. Na początku są to bardzo symboliczne sumy, ale jeśli masz wystarczająco ważny cel do spełnienia w życiu, to będziesz mieć też motywację, by do niego dojść. Powiedzmy, że przez 6 miesięcy poświęcisz temu projektowi swoją energię i wytrwałość, tak by skutecznie przekonać swoich znajomych do zakupów w tym sklepie. Jeśli przez ten czas ja nie kiwnę palcem, zarobisz więcej ode mnie. Dzieje się tak dlatego, że tutaj dostaje się procent od obrotu, ale wysokość tych procentów liczona jest według osobistego i grupowego wyniku. Nagradzana jest tutaj faktyczna praca, a nie chęci czy znajomości. Nie ma więc tutaj ani szefa, ani faraona. Zamiast tego dostaje się darmowe wsparcie, coś jakby osobisty coaching. Mi zależy na tym, żebyś też zarobił pieniądze. Jeśli ci się to nie uda, to prawdopodobnie odejdziesz. Ale jeśli zarobisz, to i ja dostanę z tego swój procent. To bardzo przewrotne podejście. Gdyby na studiach wykładowcy dostawali mały procent od wyników swoich studentów w przyszłej pracy zawodowej, to radykalnie zmieniliby podejście do nauki, prawda? Ten biznes opiera się na trzech głównych filarach. Pierwszym z nich to firma Amway, która działa od 1959 roku, a swoje produkty sprzedaje w 100 krajach w Europie i na świecie. Produkty Amwaya mają wysoką jakość i sprzedawane są jako koncentraty, dlatego cena jednostkowa jest większa, ale na dłużej starczają. Poza tym są dobre dla alergików i bezpieczne dla środowiska. W Polsce Amway pojawił się już w 1992 roku, ale wtedy wszystko było jakby na piechotę. Dziś wygląda to zupełnie inaczej, wykorzystując potęgę internetu i komfort odbierania zakupów z paczkomatu. Drugim filarem jest już przed chwilą wspomniany zespół ludzi, któremu zależy na tym, żebyś Ty też odniósł sukces. Trzecim filarem jest organizacja szkoleniowa Network 21. Każdy biznes ma swoje niuanse i strategie, które się sprawdzają. Network 21 organizuje specjalne szkolenia, na których pokazuje, co należy zrobić, żeby odnieść tutaj sukces. To takie studium przypadku. Najbardziej doświadczeni liderzy opowiadają, z jakimi problemami musieli się zmierzyć i jak je pokonali. Wiedzę, którą wynosi się z tych spotkań, szczególnie weekendowych konwencji, można potem zastosować w życiu osobistym i zawodowym. W obecnych czasach technologia bardzo pomaga w budowaniu tego biznesu. Materiały szkoleniowe można przeglądać i odsłuchiwać na swoim smartfonie czy tablecie dzięki usłudze Channel 21. Zdaję sobie sprawę, że nie wyczerpałem tematu i ciężko jest oceniać książkę po okładce.
Nie powiedziałem, że ten biznes jest łatwy. Wymaga poświęcenia swojej uwagi i niewielkiej ilości pieniędzy, porównując z klasycznym biznesem. To oczywiste, że nie każdy odniesie tutaj sukces. Jest on zarezerwowany dla tych, którzy mają cel i chowają dumę w kieszeń, kiedy trzeba się nauczyć czegoś nowego na własnych błędach. Zapraszam do kontaktu i do bliższego zapoznania się z tym projektem. Najlepiej jest go wypróbować na własnej skórze, zamiast sugerować się opiniami innych ludzi.